Na program zaprasza Fundacja Happy Kids w w w kropka happy kids kropka n g o.
Wojna spowodowała konieczność ucieczki. Wiele grup czekało na możliwość wydobycia, wydostania się z, z terenów objętych wojną wiele dni w schronach, w piwnicach. W momencie, kiedy była przerwa w ostrzale, oni biegiem uciekali do miejsc ewakuacyjnych i byli przewożeni na stacje kolejowe, na, do, do autobusów po to, żeby się wydostać. Wielokrotnie te, te przejazdy były zatrzymywane, bo właśnie był ostrzał linii kolejowych, był ostrzał dróg, nie można było jechać. Więc często było tak, że ci ludzie wiele dni byli w podróży. Przyjechały dzieci chore, dzieci, którym skończyły się leki w trakcie podróży, dzieci, które często nie miały co zjeść, bo nie było gdzie, nie było jak, nie miał kto im podać. Więc przyjechały zmęczone, przyjechały głodne, przyjechały wystraszone. To, co obserwowałem, będąc tam na granicy, będąc tutaj, to trudno jest opisać słowami, bo tego, kiedy sami nie doświadczamy, nie jesteśmy w stanie nawet, nawet sobie wyobrazić, jak może wyglądać podróż, która kojarzy nam się ze spokojną, autostradową przejażdżką z jednego końca Europy do drugiego. Czasami pokonanie stu kilometrów tam to była walka o życie, którą te dzieci i ci ludzie stoczyli.
Дві ночі, бо дітки маленькі.
Mieliśmy pod opieką czterdzieścioro dzieci, najmłodsze miały trzy lata. Mówiliśmy im, że jedziemy na wakacje do przyjaciół. Jechaliśmy tu pięć dni i rzeczywiście trafiliśmy do przyjaciół.
Chciałem przekazać na ręce pani prezes bardzo, proszę, skromne, ale ono jest obarczone sercem wielu dzieci, które za tymi podziękowaniami stoją. Ja jestem tylko osobą, która przekazuje, ale przekazuje uśmiechy dzieci i przekazuje ich serca na pani ręce.
Dziękuję bardzo. E, dziękuję. E, my ze swojej strony chcieliśmy e, dokonać oficjalnego przekazania e, czeku na dwadzieścia tysięcy dolarów. E, to jest e, kwota, którą chcielibyśmy przekazać e, na rzecz fundacji. I e, jesteśmy wzruszeni i szczęśliwi, że możemy, że możemy pomagać e, takim organizacjom e, jak fundacja.
U nas mamy czternastoosobowe domy dziecka, na Ukrainie są znacznie większe.
No tutaj na terenie tego domu dziecka są trzy różne grupy, w tym jedna grupa dzieci niepełnosprawnych, ale wszystkie dzieci mają no, najlepszą opiekę, jaką jesteśmy w stanie im zapewnić.
Myśląc o tym, gdzie skierować te środki finansowe, które udało nam się zgromadzić, chcieliśmy, żeby one trafiły tam, gdzie są najbardziej potrzebne. I, i, i w ten sposób natrafiliśmy na, na, na fundację, której pozostałe cele statutowe również bardzo wspieramy. I stąd, stąd ta decyzja.
Tu już w Polsce już od dawna, bo pracuję w zakładzie w Philipsie, który teraz była pani prezes. I ja jej bardzo wdzięczna, bo to już jest nie pierwsza допомога. Тільки почалася війна, і були проблеми в Україні з медикаментами, ну і з wszystkim. То я пішла до бюро, до цих дівчат, і вони зорганізували причудовну гуманітарну допомогу, яка виїхала на Україну. Teraz допомагає пані дітям. То, ну, я не wiem, як би то описати. То за дуже серце, за, за дуже милость, то, то не можна облічити в якихось піньонзах або в чомусь. Для мене то, ну, не wiem, <laughs> po prostu сльози на очах, направду.
Za wspólne oglądanie dziękuję Fundacja Happy Kids w w w kropka happy kids kropka n g o.